Cechy, które kobieta poszukuje u mężczyzny zanim powie cześć, to psychologia i zdania, kanał pomagający ci być nowoczesnym i kompetentnym mężczyzną. A kiedy obecna jest cenna kobieta, są pewne rzeczy, których wszystkie kobiety zauważają u mężczyzny, rzeczy, o których nawet nie masz pojęcia. Aby kobieta poczuła seksualną atrakcję do mężczyzny, zauważa pewne rzeczy, które uważa za konieczne w mężczyźnie, ponieważ to porusza jej emocje. Kto nigdy nie zastanawiał się, jak ta atrakcyjna kobieta umawia się z takim gościem? Ponieważ to, co porusza kobietę, jest emocjonalne. Wszystko, co robisz, wpływa na jej emocje, czy to pozytywnie, czy negatywnie. Warto się nad tym zastanowić, ponieważ pomoże ci to przyciągnąć jej uwagę i mieć lepszą szansę niż inni mężczyźni będący w tym samym miejscu. W tym filmie opiszę dziesięć cech, które kobieta zauważa u mężczyzny, kiedy po raz pierwszy chce mieć z nim do czynienia. Po pierwsze, nieśmiałość. Kobiety bardzo zauważają, czy facet jest nieśmiały. Nieśmiały facet oznacza doświadczenie i niepewność. Kobiety lubią dominujących mężczyzn i nie ma dużo szans, że kobieta zainteresuje się nieśmiałym mężczyzną. Przecież strach i nieśmiałość uniemożliwiają ci podjęcie ryzyka, wyrażenie swojej męskiej energii i wyrażenie swojej intencji wobec tej kobiety. Ale jeśli jesteś jednym z tych facetów, którzy się stresują, gdy widzą kobietę, którą pragną, kobiety również to zauważają. Jeśli jednak kobieta również jest bardzo zainteresowana, da ci kilka sygnałów, aby przejąć inicjatywę, takich jak przechodzenie przed tobą kilka razy, aby przyciągnąć twoją uwagę lub rozpoczęcie rozmowy. Niektóre zrobią subtelne gesty, jak poprawiać włosy. W tych wszystkich sytuacjach ważne jest, abyś był czujny i kontynuował, ponieważ teraz to ona ma władzę decyzji. Po drugie, uprzejmość. Nie ma kobiety, która mógłby oprzeć się przyjaznemu mężczyźnie. Aby kobieta chciała mieć z tobą coś wspólnego, musisz być uprzejmy, a kobiety rzadko czują się przyciągane do mężczyzn o poważnej minie. Tutaj kobiety obserwują nie tylko to, jak przyjazny jesteś wobec niej, ale także jak traktujesz ludzi wokół siebie, czy to twoich przyjaciół, czy kelnera w barze. Jeśli chcesz zobaczyć, jak kobieta się rozpływa, spójrz jej w oczy i uśmiechnij się. Po trzecie, kawalerstwo. Ci, którzy myślą, że kawalerstwo to przeżytek i że to średniowieczna i seksistowska postawa, która powinna przestać być praktykowana, są bardzo w błędzie. Kobiety pragną kawalerskich mężczyzn.
To nie ma nic wspólnego z przynoszeniem kwiatów na pierwszą randkę czy otwieraniem drzwi samochodu. Kawalerstwo objawia się, gdy mężczyzna jasno daje do zrozumienia, że troszczy się o kobietę i jest gotów ją chronić. Po czwarte, niezależność. Umiejętność dbania o siebie jest dobra dla twojego życia i dla wizerunku, który prezentujesz. Posiadanie samomotywacji, niepotrzebowanie nikogo, kto cię popycha i umiejętność samodzielnego radzenia sobie z rzeczami są cechami dojrzałych i zaangażowanych mężczyzn, jak już wspomniano, i są bardzo cenione przez kobiety. Po piąte, zaangażowanie wydaje się być jedną z ulubionych cech wśród kobiet poszukujących partnera do małżeństwa. Doceniają one głęboko zdolność mężczyzny do troskliwości, hojności i komplementowania, wyrażając prawdziwe zaangażowanie. Co ważniejsze, uznają one, że zaangażowanie wykracza poza aspekt finansowy, doceniając tych, którzy okazują gotowość do wysiłku w celu uczynienia drugiej osoby szczęśliwą. Zaangażowanie ujawnia się jako potężny wskaźnik potencjału mężczyzny do bycia troskliwym partnerem i ojcem. Kobiety pragną partnerstwa, w którym czują się cenione i pielęgnowane, a zaangażowanie jest postrzegane jako obietnica wsparcia emocjonalnego i praktycznego. Poprzez wykazywanie gotowości do przejęcia odpowiedzialności i troski o dobrostan rodziny, mężczyźni okazujący zaangażowanie są uważani za bardziej atrakcyjnych i godnych zaufania do budowy trwałej i kochającej rodziny. Ponadto zaangażowanie postrzegane jest jako cecha przekraczająca chwilę powierzchownego szczęścia, ujawniając prawdziwe i trwałe zaangażowanie. Poprzez poświęcanie czasu i wysiłku na sprawienie, aby druga osoba czuła się wyjątkowo i kochana, mężczyźni wykazujący zaangażowanie tworzą atmosferę zaufania i emocjonalnego bezpieczeństwa, kluczową dla trwałego i satysfakcjonującego związku. Po szóste, urok. Uroczy mężczyzna urzeka kobiety w sposób, w jaki zwykły przystojny mężczyzna nigdy nie zrobi. Urok tkwi w sposobie, w jaki patrzysz, chodzisz i zachowujesz się, a przeważnie jest to nieświadome. Wymuszanie bycia uroczym często przynosi odwrotny efekt. Po siódme, poczucie humoru. Badania już udowodniły, że dobre poczucie humoru jest afrodyzjakiem, a kobiety uwielbiają i bardzo przyciągają mężczyźni, którzy nie traktują zbyt poważnie niezręcznych sytuacji i starają się żartować z nich. To dobry początek, aby trenować swoje poczucie humoru. Po ósme, postawa. Pomysł, że kobiety lubią chłopców złych, nie jest całkowicie błędny.
Kobiety wybierają mężczyzn na swoich przyjaciół, ponieważ być zbyt przewidywalnym może być nudne. Facet, który zawsze mówi tak, może być łatwo kontrolowany, a kobieta szybko traci zainteresowanie nim. Więc żeby kobieta się przyciągnęła, mężczyzna musi znaleźć złoty środek między byciem miłym, przyjaznym a złym chłopcem. To nigdy nie oznacza bycia agresywnym. Sekretem jest wiedzieć, kiedy użyć każdego aspektu we właściwym momencie. Zachowanie wzroków wiele mówi o charakterze i dojrzałości mężczyzny. Jeśli jest on ciągle rozpraszany przez każdą przechodzącą kobietę, co świadczy o braku kontroli nad wzrokowymi impulsami, może to być interpretowane jako niedojrzałość i brak szacunku. Kobiety szukają partnerów, którzy potrafią utrzymać skupienie i uwagę na obecnym momencie, zamiast ulegać powierzchownym rozpraszaczom. Ponadto sposób, w jaki mężczyzna komunikuje się ze swoimi przyjaciółmi w sytuacjach społecznych, również jest obserwowany przez kobiety. Jeśli on i jego przyjaciele mają zwyczaj dokuczać kobietom, które przechodzą, może to wskazywać na brak szacunku dla kobiet jako jednostek oraz na niewłaściwe podejście do zgody i wzajemnego szacunku. Taka postawa może negatywnie wpłynąć na postrzeganie tego mężczyzny przez kobiety, wpływając na ich ocenę i zainteresowanie nim. Dlatego ważne jest, aby mężczyzna wykazywał dojrzałość i szacunek w swoich interakcjach społecznych, w tym w sposób, w jaki kieruje swoim wzrokiem i jak się zachowuje wobec kobiet w swoim otoczeniu. Zachowanie skupienia na teraźniejszości i okazywanie szacunku dla przestrzeni i godności kobiet to cechy, które zazwyczaj są cenione i przyciągające dla kobiet szukających partnera. Ladna pupa. Tak, kobiety zauważają twoją pupę, ale w dużo bardziej dyskretny sposób. Nadal największym wyborem jest męska pupa, ale nie musi być bardzo wystająca. Zinzi fascynuje. Fascynacja pupą jest preferencją Brazylijczyków, zarówno mężczyzn, jak i kobiet, lubią tę część ciała, ponieważ uważają ją za najbardziej seksowną. Jeśli nigdy o tym nie myślałeś, przemyśl swoje poglądy. Na koniec, dobra rozmowa. Sztuka rozmawiania z emocjami kobiety to jedna z najlepszych umiejętności, jakie możesz rozwijać. Kobiety są istotami emocjonalnymi i podejmują decyzje na podstawie emocji. Decyduje, czy zostanie z tobą, pójdzie z tobą do łóżka, na podstawie swoich emocji. W procesie podrywu kobiety nie mają nic racjonalnego do podjęcia decyzji. Dlatego widzimy wiele atrakcyjnych kobiet idących do łóżka z mężczyznami, którzy wielu zastanawiają się, dlaczego ona coś w nim zobaczyła. Jeśli jesteś dobry w rozmowie i rozumiesz emocje kobiety, uwiodzisz ją tylko jedną prostą rozmową.
Nie ma znaczenia, czy uważasz się za mniej atrakcyjnego mężczyznę, czy nie masz dużo pieniędzy, szanse na to, że podejmie ona nieświadomą emocjonalną decyzję, aby być z tobą, są duże.